Dzień dobry, Kociokwik. Piwny głos w waszych domach.
Dzisiaj Marcin będzie narzekał.
Trochę. Przyczynkiem do mojego narzekania będzie nowy Russian Imperial Stout z browaru Cieszyn. Browar Cieszyn, który został odkupiony od grupy Żywiec, uratowany. Oczywiście to piwo zostało uwarzone jeszcze za, za czasów grupy Żywiec. Jest to piwo według receptury piwowarów domowych. Dwojga piwowarów domowych, Dorota Przybyłko i Jarosław Przybyłko. dwadzieścia pięć plato, dziewięć osiem alkoholu, bez żadnych udziwnień, bez laktozy, bez dodatków, bez aromatów.
Bez sensu.
Nie, właśnie z sensem. Właśnie jak najbardziej z sensem. I na ten temat chciałbym z wami teraz porozmawiać. Ale najpierw nalejmy. Pamiętasz pierwszy, pierwszego polskiego risa?
Pierwszym polskim risem był Dziadek Mróz.
Tak, z browaru Artezan. Uwarzony dzięki, dzięki Markowi Plucie, bo to Marek z Piwoteki Łódzkiej przekonał artezanów, że warto takie piwo uwarzyć, bo po prostu on jako sklep, dystrybutor, on kupi całą warkę, on ją sprzeda. Bo artezany nie, by, nie byli przekonani do końca do tego. No ale udało się, uwarzyli. Miałem okazję być na tym warzeniu, zrobiłem nawet zdjęcia i one były na blogu portery kropka p l, kiedy jeszcze ten blog istniał. No ale mamy <clears throat> dwa tysiące dwudziesty pierwszy i sprawdzałem sobie ostatnio, jakie risy są polskie obecne na rynku. Tu wziąłem kilka ofert polskich hurtowni zajmujących się dystrybucją piw rzemieślniczych. Łącznie było tam sto siedem, tak, sto siedem różnych risów. Oczywiście niektóre z nich to było tak, że browar zrobił jedno piwo bazowe i rozdzielił na dwa, trzy z, z różnymi dodatkami. Okej, tak się po prostu robi, to nie ma nic w tym strasznego. Albo jedno piwo rozlane do czterech różnych beczek i są jako osobne byty. Okay. Więc na sto siedem takich, ile z nich to były klasyczne risy, czyli nie barrel aged, nie wędzone, nie American, nie pastry, nie z dodatkami.
Cztery.
dziesięć. cztery to już byłoby straszne. dziesięć.
No to, to i tak lepiej niż myślałam.
No ale pastry jest o wiele więcej. Dodatki też o wiele więcej. Barrel aged tak samo. Czyli taki klasyczny R I S jest dosyć rzadkim zjawiskiem.
Okej, ale być może to z czegoś wynika. Na przykład z tego, że klasyczne risy się gorzej sprzedają.
No to na pewno. Oczywiście z tego musi wynikać. To, to nie jest tak, że browary robią piwa, jakie się nie sprzedają. Robią piwa, które się sprzedają. Skoro ludzie chcą kolejnego pastry, no to dostają kolejne pastry, są zachwyceni i wszyscy się cieszą. Ja trochę ubolewam nad tym, bo no, klasyczny R I S jest naprawdę bardzo fajnym stylem. No właśnie, a ten, ten akurat przedstawiciel jest stylowo czarny, z niezbyt obfitą pianą. Tak, kot też jest czarny i pasujecie do siebie. No jest wyraźnie palony, ale nie taki przepalony, nie taki popiołowy. Znaczy takie nuty bardzo gorzkiej czekolady.
Ale taki bardzo, bardzo gorzki i mm, trochę też y, mam wrażenie, że razowy chleb tutaj mhm. czuję. Mm, I odrobinę toffee.
Tak, zdecydowanie tak.
Toffee, wanilii, coś takiego.
Trochę lekka owocowość, suszona śliwka, coś w tym deseń. No piwo jest gorzkie.
Taka bardzo gorzka czekolada.
Jest gorzkie od chmielu też trochę. Mamy tutaj pięćdziesiąt I B U, więc nie aż tak bardzo. No ale i tak to więcej niż nejpy, double nejpy. Plus paloność, która też wprowadza sporą goryczkę. Jest dosyć wytrawne, ale ma sporo ciała. No jest to taki właśnie bardzo klasyczny R I S. Mam wrażenie, że wychodzą coraz bardziej nuty owocowe w nim. W smaku, na tym, na finiszu jest taka trochę też właśnie owocowość, może taka delikatna cierpkość,
Cierpkość jest na pewno, ale taka kojarzy mi się z kawą, taka jak jest właśnie cierpko, cierpkość kawy.
no, czyli spalonych słodów, Mhm. taka cierpkość, delikatna kwaśność jak najbardziej się może pojawiać w takim stylu. I komu to przeszkadza?
Nie, nie przeszkadza nikomu, natomiast no, myślę, że być może czasy risów, takich czystych, klasycznych risów na razie minęły, może jeszcze wrócą.
No, może nie minęło, ale z risem jest taki problem, że jest to piwo, że to najbardziej tęgi, najbardziej bogaty styl piwa. No jak zobaczycie, jak, jakie piwa są najlepiej oceniane na świecie, i na Untappdzie, i na RateBeerze, i na Beer Advocate, no to dominują właśnie imperialne stouty w różnych interpretacjach, w różnych wersjach, z dodatkami, leżakowane w beczce po bourbonie, leżakowane w różnych beczkach. To są po prostu piwa, które mogą oferować największe, najwięcej różnych doznań. Więc nic dziwnego, że browary nie zatrzymują się po prostu na klasycznym risie, tylko próbują to, to doświadczenie ubogacić w różne sposoby. I bazowy ris na tym trochę traci. Bo ono, to piwo samo w sobie, bez żadnych dodatków, ten styl, to piwo też jak najbardziej, ale ten styl bez żadnego udziwnienia jest na tyle esencjonalny, jest na tyle bogaty, że on nie potrzebuje tego wszystkiego, żeby być czymś naprawdę fajnym, czymś atrakcyjnym, czymś, nad czym warto się pochylić, sobie powąchać i podegustować. Bo jeżeli popatrzymy sobie na polską odpowiedź na imperialny stout, czyli porter bałtycki. No bo historia jest taka, że stouty jeszcze wtedy nie nazywały się ani imperialne, ani Russian w ogóle. Zasmakowały, warzone w Londynie, zasmakowały na dworze carskim, były sprowadzone na dwór carski w Sankt Petersburgu. No i z czasem zaczęły się pojawiać kontynentalne interpretacje tego i z tego narodził się porter bałtycki, tak w najbardziej skrótowym skrócie. Więc oczywiście niektórzy mówią, że to bardziej double stout, double brown stout, no ale mniejsza o to. I porter bałtycki warzony w Polsce, klasyka trzyma się dobrze. Nawet browary rzemieślnicze chętnie robią wersje klasyczne. I odsetek klasyków do wersji rewolucyjnych w przypadku porterów bałtyckich jest bardziej na korzyść klasyki niż w przypadku imperialnych stoutów. Ciekawe czemu. Być może no to hasło porter bałtycki, piwowarski skarb polski ma coś tutaj i jednak browary bardziej się trzymają, że to jest taka klasyka, której nie wypada zbezcześcić.
A to jeszcze ma w nazwie Russian. Pamiętam ciekawą dyskusję kiedyś na temat nazwy stylu. No mam tutaj Russian Imperial Stout. To Russian no to właśnie jest nawiązanie do tego, jak to kiedyś ten styl był importowany na dwór carski, tam zasmakowo i później zostało to słowo użyte jako element marketingowy, pokazujący, zobaczcie, to piwo jest tak dobre, jak to, które pił sam car, czy tam caryca, czy ich czy cały dwór. I kiedyś była dyskusja, że Russian Imperial Stout to jest taki klasyczny, taki bardziej angielski, natomiast Imperial Stout bez Russian to jest taki nowoczesny amerykański. Nie ma żadnej różnicy. W ogóle rzadko już się stosuje Russian Imperial Stout, pisze się albo R I S, albo po prostu Imperial Stout, ale nie ma różnicy między jednym a drugim.
Mnie w tym piwie cieszy bardzo to, że, że jest to piwo z Cieszyna i najwyraźniej Cieszyn zamierza kontynuować działalność cieszyńską.
Mhm. Tak, też właśnie chciałem o tym powiedzieć. Fajnie, że browar przetrwał i są perspektywy nawet na rozwój z tego, co słyszałem. Projekt współpracy z piwowarami domowymi też mam nadzieję będzie kontynuowany, no bo w tym momencie, cofnijmy się o parę miesięcy wstecz. Browar w Cieszynie pod skrzydłami grupy Żywiec zaczął robić coraz ciekawsze piwa, współpracować z piwowarami domowymi. No i w środowisku było to przyjęte różnie. Z jednej strony fajnie, kooperację w ogóle też z browami, browarami rzemieślniczymi robili. Fajnie, że fajne piwa robią, super. No ale kurde, to jest, to jest grupa Żywiec, no to jest koncern, no to, to trochę się kłóci z ideą piwa rzemieślniczego, browaru rzemieślniczego i wszystkiej, całej tej piwnej rewolucji.
Tak, były nawet jakieś domysły, że Żywiec współpracuje z piwowarami domowymi po to, żeby ich ukraść na rzecz koncernów, coś tam, żeby osłabić rzemieślnicze.
Nie, no to, serio?
Tak, słyszałam takie, żeby osłabić właśnie piwowarstwo rzemieślnicze i tych najlepszych wybierać do koncernu.
I ukraść im duszę.
No wiadomo, bo to koncern.
No, no tak.
Tak, były takie teorie spiskowe.
Natomiast teraz, kiedy to już wyszło z, ze szponów koncernu, to już nie ma powodów, żeby browar w Cieszynie z jakichś powodów nie lubić. No oczywiście, jeżeli będą robili złe piwa, no to tak, ale zakładam optymistycznie, że tak nie będzie. Więc jeżeli będą kontynuować tą serię, to staną się naprawdę poważnym graczem na scenie tych browarów średnich.
W ogóle browar w Cieszynie jest bardzo fajny, bardzo ładnie położony. Jest to pewien minus, no bo uniemożliwia to rozwój, bo nie ma za bardzo miejsca. Ale jako e, atrakcja turystyczna bardzo fajnie. Jeżeli nie byliście, to polecam. Oczywiście jak będzie można normalnie podróżować i zwiedzać i tak dalej.
A jeszcze wracając do tematu risów jako takich, z twojego doświadczenia jako sprzedawcy, czy ludzie szukają risów?
Mhm, tak. Mhm. Mm, tak. Znaczy nie są to piwa sprzedające się w dużych ilościach, bo też inna jest perspektywa sklepu, a inna perspektywa multitapu. Bo w sklepie, jeżeli przychodzi ktoś z plecakiem, chce kupić dziesięć piw, to które będzie spożywał w domu, no to może wybrać piwa mocniejsze, bardziej ekstraktywne, oferujące więcej doznań. Natomiast jak się siedzi w pubie, to raczej piwo jest towarzyszem, jest po prostu jednym z elementów całego doświadczenia. Więc raczej wybierane są piwa lżejsze, bardziej sesyjne, takie, które można wypić kilka, grodziskie. Sessionipy, apy, pilsy, lagery, pszenice to są największe hity sprzedażowe. Ale często jest tak, że no po tam dwóch, trzech piwach dyskusja już się zbiera do końca, już zaraz trzeba będzie zamawiać taksówkę albo Ubera, ale jeszcze jedno piwo to na koniec, na deserek właśnie ris, risek. Więc one bardziej jako takie właśnie zwieńczenie wieczoru, chyba że to jest coś ekstra, no to tak, żeby zdegustować sobie. Ale jak najbardziej mają swoje miejsce na tablicy każdego szanującego się multitapu. No cieszy mnie, że to piwo się ukazało. Ponieważ na premiera jest dosyć medialna, no to może to będzie jakiś przyczynek do tego, żeby jeszcze jakiś browar stwierdził, a dobra, spróbujemy klasycznego risa. Bo naprawdę w tym piwie bez przypraw, bez dodatków i tak się tak dużo dzieje. Pije się z przyjemnością, a jednocześnie jest tak fajnie zbalansowane, że zupełnie nie męczy.
Mhm.
Jest bogate, ekstraktywne, ale ma się ochotę wziąć kolejnego łyka. Bardzo przyjemne.
Mhm.
Nie będzie to piwo, które będzie zdobywało jakieś super nagrody i nie będzie w topie na Untappdzie, ale jest naprawdę okej. Jesteśmy ciekawi waszego zdania na temat, na temat risów, na temat ewolucji stylu, na temat podejścia do stylu. Czy wybieracie klasykę, czy raczej właśnie idziecie za tą nową falą i chcecie coś więcej, mocniej?
Bardziej ekstraktywne. W ogóle jeszcze jedna ciekawostka. Ten R I S ma dwadzieścia pięć stopni Plato. Niedawno zostały opublikowane nowe wytyczne stylu amerykańskiego Brewers Association i to piwo się nie łapie. Jest y, za mocne, bo tam jest do dwadzieścia cztery przecinek siedem.
Mhm. Czyli czym jest? Co, co jest wyżej niż R I S?
Nic. Oczywiście wytyczne stylu, nie trzeba tego brać tak bardzo dosłownie, nie trzeba się tym aż tak bardzo przejmować. Ale to taka ciekawostka, że nawet taki klasyczny, lżejszy R I S jest już powyżej tego, co wytyczne stylu B C P, pewnie, nie pamiętam teraz jakie ma parametry, ale pewnie też będzie albo po-, powyżej, albo w górnej granicy. A ostatnio czytałem jedno mm, polskie wytyczne stylu, mm, chyba stworzone na potrzeby któregoś konkursu piwowarów domowych, gdzie widełki to jest osiemnaście do trzydziestu plato.
Sporo.
No, no i trzydzieści plato to już, to już nie jest jakiś super mocny R I S, to już się powoli staje standard. Uff, później Kac Gigant. Więc dajcie znać, co sądzicie na temat risów.
A my się widzimy.
Za czas jakiś.